radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W naszym studiu Andrzej Ferdynus, kandydat na wójta gminy Czastary. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam wszystkich radiosłuchaczy, a w szczególności mieszkańców gminy Czastary, moich wyborców, bo w tej właśnie gminie w tym roku ubiegam się o fotel wójta gminy Czastary w zbliżających się wyborach samorządowych. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj gościć tutaj u państwa w studiu.
Dzień dobry oczywiście jeszcze raz. Panie Andrzeju, start w wyborach przeciwko urzędującemu wójtowi. Szanse wyborcze to oczywiście ocenią wyborcy w dniu 7 kwietnia. W takim razie czas na pierwsze dzisiejsze pytanie. Słabe strony gminy Czastary, czego brakuje pana zdaniem na terenie gminy, jakie inwestycje ewentualnie należałoby podjąć? O tym powiemy za chwilę. Na razie czego brakuje pana zdaniem?
Panie redaktorze, chciałbym się jeszcze też odnieść króciutko do faktu, iż nie wiem dlaczego wójt urzędujący obecnie odmówił debaty w dzisiejszym radio. Nie wiem, co jest tego powodem. Być może sądzi, że już jest wygrany i nie musi docierać do wyborców, albo jest zajęty po prostu organizacją spotkań i zebrań wiejskich w terenie, albo się też obawia jakichś niewygodnych pytań, które mogłyby paść tutaj na antenie. Szczególnie w kontekście ostatnich wydarzeń, jakie miały miejsce w Radostowie Pierwszym, związanych z zaniedbaniami w zakresie opieki nad dużą ilością zgromadzonych psów przez jedną z mieszkanek Radostowa Pierwszego, gdzie gmina powinna już dawno zająć się tym tematem, a widocznie o tym problemie nie wiedziała albo chciała nie wiedzieć, iż był to temat dla gminy niewygodny.
No i przejdźmy do tych słabych stron, które pan zauważa. Czy są takie i które są słabe strony gminy Czastary?
Panie redaktorze, szanowni mieszkańcy, każda gmina, która chciała i miała zapał do realizacji jakichkolwiek inwestycji, które dawały możliwość pójścia do przodu z rozwojem przez ostatnie lata, tak czyniła dzięki naprawdę dużym środkom finansowym, które były dostępne w naszym rządzie poprzedniej kadencji. Dzięki tym dostępnym środkom zostało zrealizowane dużo inwestycji związanych z infrastrukturą techniczną, a mianowicie drogi, sieci wodociągowe, kanalizacyjne, chodniki, termomodernizację obiektów gminnych, oświatowych, czy też rozbudowa i modernizacja tych obiektów. Gmina Czastary przez ostatnie lata, co jest zresztą widać gołym okiem, przybywając na terenie gminy, jak i miejscowości ościennych, rozwija się pod kątem budownictwa mieszkaniowego. Co za tym idzie? Przede wszystkim zwiększenie poboru wody. I to jest taka bolączka w gminie, a w konsekwencji zmniejsza to ciśnienie wody w całej sieci. W krótkich czasookresach, szczególnie w okresie letnim, jest to bardzo widoczne.
Idzie za tym niewydolność sieci i niezadowolenie mieszkańców. W tym zakresie, widząc, że gmina będzie się rozwijała pod kątem budownictwa mieszkaniowego i gdzie zostało wydawane dużo decyzji o warunkach zabudowy, powinny być podjęte niezbędne kroki zmierzające do tego, żeby wybudować stację uzdatniania wody i zmodernizować te stacje, które już istnieją na terenie gminy. Wraz także z dynamicznym rozwojem budownictwa mieszkaniowego oraz przyrostem nowych mieszkańców zaczął się pojawiać problem związany z opieką wczesnoszkolną, a w szczególności żłobkową. Młodzi ludzie osiedlający się na naszym terenie gminy, co jest zresztą bardzo pozytywną stroną gminy, naturalnie posiadają bądź planują dzieci i założenie rodziny. I tu pojawia się problem z małymi dziećmi i opieką ich. Rodzice, szczególnie młode matki po urodzeniu dzieci, chcą być aktywne zawodowo i muszą być aktywne z uwagi na panujące obecnie warunki ekonomiczne. Oczekują wtedy od gminy pomocy w zapewnieniu opieki nad swoimi dziećmi podczas pobytu w pracy w formie opieki żłobkowej, z uwagi na fakt, iż w obecnych czasach także dziadkowie są aktywni zawodowo i nie mają możliwości pomocy młodym mamom w wychowaniu dzieci. W naszej gminie właśnie powinien być zbudowany żłobek z funduszy rządowych, który będzie przyjmował dzieci nie tylko z naszej gminy, ale również z gmin ościennych. Żłobek powinien funkcjonować w godzinach od 6:30 do 16:30, tak żeby rodzice swobodnie mogli rano zawieźć dziecko do szkoły i po pracy odebrać. Z uwagi na to też, iż jesteśmy społeczeństwem z wysokim wskaźnikiem osób w wieku emerytalnym, przydałby się na naszym terenie dzienny dom opieki seniora. Dom taki miałby za zadanie skupianie osób w wieku emerytalnym, realizację z nimi różnych zajęć, pasji, zamiłowań, których wcześniej nie mogli realizować, jak byli czynni zawodowo. Dom seniora odciążyłby także, choć na kilka godzin, domowników od opieki nad starszymi ludźmi. W tym czasie ułatwiłoby im to znacznie wykonywanie codziennych obowiązków czy załatwianie spraw na przykład urzędowych. Środki możemy pozyskać na te cele z Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Mamy także obecnie na naszym terenie powołanego niedawno przez wojewodę łódzkiego społecznego doradcę do spraw rodziny w osobie pani Iwony Kaźmierskiej-Małyskiej, z którą już rozmawiałem na ten temat i która w każdej chwili będzie nam jako mieszkańcom, jak i gminie służyła w pomocy przy składaniu wniosków o realizacji planowanej wyżej inwestycji, jak i jej utrzymaniu. Jedną z kolejnych też słabych stron gminy Czastary jest brak na naszym terenie dużej przedsiębiorczości, która miałaby wpływ na podatki wpływające do budżetu gminy. No jednakże nie mamy na to wpływu, gdzie lokują się te duże firmy i to one decydują o miejscu budowania swojej siedziby.
Przejdźmy do kolejnego pytania. Jaka jest Pana wizja rozwoju gminy? Jakie inwestycje należy zrealizować? Jakie działania podjąć, żeby mieszkańcom przez następne 5 lat, podczas następnej kadencji żyło się lepiej niż teraz?
Szanowni Państwo, gmina to nie tylko pracownicy urzędu, ale także wszyscy mieszkańcy gminy, którzy wchodzą w skład całej społeczności i którzy w niej żyją. Jako nowy wójt chciałbym kontynuować rozpoczęte działania inwestycyjne w zakresie budowy dróg, chodników, sieci kanalizacyjnych, szczególnie w miejscowości Radostów I, Radostów II, Kniatowy, Jaworek, Stępna i innych mniejszych miejscowości ościennych. Na te zadania również chciałbym pozyskać jak najwięcej środków zewnętrznych w celu wspomożenia budżetu gminy i odciążenia jednocześnie budżetu, który jest, można powiedzieć, niewielki. Będę podejmował także szerokie działania w zakresie budowy dróg i modernizacji dróg już istniejących, utrzymanie poboczy we właściwym stanie technicznym wraz z przyległą infrastrukturą drogową, utrzymaniem rowów gminnych w należytym stanie technicznym poprzez przywrócenie ich drożności. Ma to zasadniczy wpływ na poprawę komfortu życia i bezpieczeństwo mieszkańców. Jako wójt będę dążył także do zdobycia środków na budowę żłobka z Rządowego Funduszu Maluch oraz środków na jego całkowite wyposażenie. Przychylę się także do działań zmierzających do utworzenia dziennego domu seniora na terenie naszej gminy, gdzie posiadamy dużo atrakcyjnych miejsc, gdzie by powstać mógł tego typu dom. Będę na ten cel wspólnie z Radą Gminy szukał środków zewnętrznych, żeby zrealizować tą inwestycję. Priorytetowym działaniem także na terenie gminy jest przywrócenie dla każdego funduszu, dla każdego sołectwa funduszu sołeckiego oraz wspieranie pozarządowych organizacji, jak i istniejących kół gospodyń wiejskich i działających jednostek Straży Pożarnej, bo to właśnie koła gospodyń wiejskich promują gminę, kultywują tradycje, a jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych na co dzień dbają o nasze bezpieczeństwo. W miarę możliwości będę także starał się o dalszą termomodernizację obiektów gminnych, które jeszcze tego działania nie przeszły, oraz pozyskanie środków na montaż odnawialnych źródeł energii, co w konsekwencji ułatwi nam dalsze przejście z typowych źródeł ciepła, które istnieją w obiektach, na paliwo stałe, na ekologiczne i bezobsługowe źródła ciepła. Należałoby także rozważyć utworzenie dla młodzieży na terenie gminy Czastary skateparku, który by też gromadził młodzież, szczególnie w okresie letnim i wakacyjnym.
Będę też zmierzał do wypracowania z deweloperami tworzącymi osiedla mieszkaniowe na terenie naszej gminy jasnych i czytelnych zasad co do wykonania infrastruktury technicznej osiedlowej, właściwych szerokości dróg, jak i wykonania w wyznaczonych drogach właściwej podbudowy, co pozwoli nam na przejęcie wykonanej infrastruktury osiedlowej bez późniejszego wysokiego obciążenia finansowego dla gminy, a także bez kłopotów z udziałami w drogach dla potencjalnych nabywców nowych nieruchomości. Rozważę także i poddam konsultacjom Radzie Gminy pomysł z utworzeniem gminnej spółki komunalnej, która miałaby za zadanie administrowaniem istniejących sieci wodociągowych, sieci kanalizacyjnych, jak i zajmowałaby się rozbudową tych sieci, zarządzałaby także gminną oczyszczalnią ścieków oraz punktem selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. W okresie letnim zadaniem spółki byłoby bieżące utrzymanie dróg, koszenie poboczy, a w okresie zimowym utrzymanie zimowe dróg. Spółka sukcesywnie byłaby zaopatrywana w sprzęt przy wsparciu środków zewnętrznych, jak i budżetu gminy służący na cele statutowe spółki. Poprzez utworzoną spółkę moglibyśmy także administrować zasobami komunalnymi w gminie, a także podejmować działania zmierzające do budowy mieszkań komunalnych z całkowitym wsparciem zewnętrznym pochodzącym z Banku Gospodarstwa Krajowego. Planuję także w okresie letnim utworzenie wspólnie ze wsparciem Gminnego Ośrodka Kultury w Czastarach między innymi miejsce na kino plenerowe, które na pewno zgromadziłoby młodzież, ale i nie tylko młodzież. Są tutaj, panie redaktorze, przedstawiłem tylko tak skrótowo, co planuję jako wójt z uwagi na krótki czas antenowy.
I na koniec apel do wyborców. Dlaczego akurat wyborcy przy pana nazwisku mają postawić 7 kwietnia krzyżyk i dlaczego mają wybrać właśnie pana?
Szanowni Państwo, radiosłuchacze i mieszkańcy gminy Czastary. Tegoroczne wybory samorządowe przypadają akurat w okresie Wielkiego Postu, Wielkiego Tygodnia, a także Wielkiej Nocy. Jest to niewątpliwie czas zadumy, czas refleksji i przemyśleń o tym, co było, co będzie oraz o tym, co nas czeka w nadchodzącej przyszłości, zarówno tej prywatnej każdego z nas, jak i lokalnej czy globalnej całego społeczeństwa z uwagi na otaczającą nas na co dzień sytuację. Dlatego apeluję, aby nasze przemyślenia dążyły do budowy wspólnego dobra nas wszystkich. Nie patrzmy na to, jaką będziemy drogą szli. Czy to będzie pierwsza droga, druga droga, czy trzecia droga. Wybierzmy wspólną drogę do osiągnięcia celów bez podziału i waśni.
Oddajmy także przemyślany i rozsądny głos przy urnie na radnych gminnych, a także radnych powiatowych, bo to oni właśnie przez najbliższy okres będą reprezentować nas i zabiegać o nasze dobro małych ojczyzn. Jako kandydat na wójta gminy Czastary proszę w dniu 7 kwietnia, żebyście Państwo obdarzyli mnie kredytem zaufania i oddali na mnie głos, idąc do lokalu wyborczego i spełniając swój obywatelski obowiązek. Obiecuję, że nie zawiodę Was i w wspólnym pięcioletnim działaniu na rzecz naszej gminy. Korzystając jeszcze, panie redaktorze, z okazji, że mogę gościć w studio, chciałbym na koniec za pośrednictwem Radia Sud złożyć wszystkim nam tu obecnym i radiosłuchaczom i mieszkańcom gminy Czastary zdrowych, spokojnych i radosnych świąt, bez trosk, zmartwień i radości, abyśmy z uśmiechem na twarzy zasiedli przy śniadaniu wielkanocnym i wypowiedzieli radosne Alleluja.
I tymi życzeniami wielkanocnymi kończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był dzisiaj Andrzej Ferdynus, kandydat na wójta gminy Czastary.
Dziękuję ślicznie.
7 kwietnia w niedzielę, 7 właśnie lokale wyborcze czynne od 7 do 21, to wyborcy z gminy Czastary zdecydują, w którą stronę gmina będzie podążać przez kolejne 5 lat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.